Dobry dzień! Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Mitsubishi Lancer X i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Żubo, bo, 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 bo. Zatem galwanizacja żelazka korpusu Lancera X jest doskonała, ale samo żelazo jest dość miękkie. Bardzo łatwo pojawiają się na nim małe wgniecenia. Według współczesnej tradycji, powłoki malarskie i lakiernicze nie są zbyt trwałe. Będziesz więc musiał po prostu znosić zadrapania i odpryski w najbardziej niechronionych miejscach. Nawiasem mówiąc, wiele zadrapań na ciele pojawia się z winy samych właścicieli. Prawie wszystkie używane egzemplarze wyróżniają się progami zarysowanymi butami ich właścicieli. Jeśli samochód należał do pięknej kobiety, która preferowała buty na wysokim obcasie, próg kierowcy może być w bardzo nieestetycznym stanie. Rdzę w Lancerze X trudno jest znaleźć, choć dokładnie tak jest, gdy trzeba znać właściwe miejsca. Nie wszyscy kupujący zawracają sobie głowę dokładnym sprawdzeniem bagażnika. W starszych okazach może występować rdza. Przyczyną korozji jest kondensacja gromadząca się w bagażniku. Dość często z pomocą przychodzi mu woda, która przedostaje się do bagażnika przez zawodne uszczelki tylnych lamp. Nie jest tajemnicą, że przednia optyka Lancera X początkowo świeciła raczej słabo, a przy dużym przebiegu japoński sedan staje się całkowicie ślepy. Miękkie osłony reflektorów zużywają się zbyt szybko. Wysokiej jakości polerowanie pomaga przywrócić wzrok. Jeśli chodzi o światła przeciwmgielne, lepiej ich nie używać, jeśli nie jest to konieczne, ponieważ ich elementy lustrzane mają tendencję do wypalania się przy częstym użytkowaniu. Skrzypienie we wnętrzu Mitsubishi Lancer X jest częstym zjawiskiem. Jak mogłoby być inaczej, skoro Japończycy zdecydowanie zaoszczędzili na jakości plastiku we wnętrzu? A jeśli srebrne plastikowe wstawki wyglądały świetnie w nowych samochodach, to w Lancerze X z dużym przebiegiem prawdopodobnie zostaną pokryte drobnymi rysami. Wkładki na kierownicy, jeśli nie były wymieniane przed sprzedażą, mogą być bardzo opłakanym widokiem. Skórzana tapicerka kierownicy również nie może pochwalić się dużą trwałością. Zauważalnie zużywa się po przejechaniu 80-100 tysięcy kilometrów. Dotyczy to również podłokietników. Awarie elektryczne nie są typowe dla japońskiego sedana, chociaż w historii Lancera X zdarzył się jeden niefortunny błąd. W latach 2008 do 2009 Mitsubishi musiało nawet przeprowadzić akcję wycofania, która była związana z nieprawidłowym działaniem czujników zderzenia czołowego. Teoretycznie może to prowadzić do nieprawidłowego wyzwolenia poduszek powietrznych. Na szczęście w rzeczywistości nie odnotowano takich przypadków. Reszta to irytujące drobnostki, od których żaden samochód nie jest ubezpieczony. Zwykle po od 5 do 6 latach pracy silnik pieca zaczyna wyć. Zauważono, że ten sam silnik najczęściej ulega awariom w okresie zimowym, czyli wtedy, gdy niezwykle ważna jest jego bezawaryjna praca.
Inne drobne problemy to nieprawidłowo działające podgrzewane przednie siedzenia, usterki w systemie klimatyzacji i nieprawidłowa regulacja bocznych lusterek wstecznych. Początkowo na naszym rynku Mitsubishi Lancer X był sprzedawany z trzema silnikami benzynowymi o pojemności 1,5 2 i 0,1 litra. W 2011 roku gamę jednostek napędowych uzupełnił silnik o pojemności 1,6 litra i mocy 117 koni mechanicznych, a rok później Japończycy porzucili najsłabszy silnik 1,5 litra i najmocniejszy silnik 2,0 litra. Wszystkie silniki Lancera X wyposażone są w napęd łańcucha rozrządu. Jego zasoby są po prostu ogromne, ponad 300 tysięcy kilometrów. Istnieje również powszechny słaby punkt – nieszczelne uszczelki wału korbowego. Zwykle problemy zaczynają się po przejechaniu od 100 do 120 tysięcy kilometrów. Jeśli nic nie zrobisz z nieszczelnymi uszczelkami olejowymi, z biegiem czasu konieczna będzie także wymiana koła pasowego paska napędowego, na które dostaje się olej. Cechą charakterystyczną silnika 1,5 litrowego jest to, że lubi zjadać olej. Zazwyczaj jego zużycie waha się od 100 do 300 gramów na 1000 km. Przyczyną tłustego apetytu jest występowanie pierścieni. Podobnie jak w Lancerze dziewiątej generacji, tak i w Lancerze X czasami bez powodu zapala się kontrolka check engine w zestawie wskaźników. W większości przypadków nie doprowadziło to do żadnych katastrofalnych skutków. Po tym jak właściciele serwisu zaktualizowali oprogramowanie silnika, ostrzeżenie zniknęło. Wszystkie silniki Lancera X charakteryzują się jedną cechą. Spaliny pod pewnymi warunkami mogą przedostawać się do komory silnika. W tym przypadku przyspieszaniu samochodu towarzyszą nieprzyjemne dźwięki. Powodem jest słaba uszczelka, znajdująca się pomiędzy kolektorem wydechowym a katalizatorem. Pierścień uszczelniający należy jak najszybciej wymienić. Jeśli próby uruchomienia samochodu nic nie dają, a rozrusznik kręci, problem prawdopodobnie tkwi w cewce zapłonowej, która nie wytwarza iskry. Ci drudzy z kolei cierpią z powodu niskiej jakości paliwa. Wszystkie silniki Lancera X łączono z 5-biegową manualną skrzynią biegów. Automatyczny opierał się na silnikach o pojemności 1,5 i 1,6 litra, a jednostki o pojemności 1,8 i 2,0 litra łączono z przekładnią CVT. Nie ma żadnych komentarzy na temat automatycznych skrzyń biegów Lancera X. Co zaskakujące, nawet przekładnia CVT w japońskim samochodzie działała dobrze. Najważniejsze, aby nie zapomnieć o wymianie płynu przekładniowego co 80 tysięcy kilometrów. W takim przypadku bezstopniowa skrzynia biegów może wytrzymać 250 tysięcy kilometrów.
Zdarzają się jednak przypadki, w których wariator w ogóle nie był serwisowany. W tej sytuacji nie wytrzymał więcej niż 150 tysięcy kilometrów. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że w porównaniu do CVT i automatycznej skrzyni biegów, manualna skrzynia biegów wydaje się słabym ogniwem. Skrzynia biegów, która była instalowana do 2008 roku w ramach modyfikacji z silnikiem 1,5-litrowym, początkowo miała kilka wad konstrukcyjnych i nie była wysoce niezawodna. Najczęstszymi problemami mechanicznymi są nieszczelne uszczelki napędu i awarie synchronizatorów pierwszego biegu. Właściciele skarżyli się również na zauważalny hałas podczas zmiany biegów. Oczywiście wszystkie te problemy niezwykle rzadko objawiały się przed przebiegiem 50 tysięcy kilometrów, ale problem polega na tym, że właściciele w zasadzie nie spodziewali się żadnych problemów ze strony mechaniki Lancera X. Konstrukcja zawieszenia Lancera X została zapożyczona praktycznie w niezmienionej formie od poprzednika. W dziewiątej generacji modelu sprawdził się znakomicie. Nic dziwnego, że zawieszenie Lancera X również okazało się bardzo mocne. Amortyzatory przednie najczęściej ulegają awarii po przejechaniu od 60 do 80 tysięcy kilometrów. Tylne amortyzatory wytrzymują zauważalnie dłużej, co najmniej od 100 do 120 tysięcy kilometrów. Tuleje i drążki stabilizatora w przednim zawieszeniu Lancera X wytrzymują około od 50 do 70 tysięcy kilometrów. Łożyska podporowe zwykle przeżywają przednie amortyzatory, czyli wytrzymują około od 70 do 90 tysięcy kilometrów. Żywotność łożysk przednich kół wynosi od 100 do 120 tysięcy kilometrów. Łożyska kół tylnych wytrzymują od 30 do 40 tysięcy kilometrów dłużej. Nawiasem mówiąc, wymienia się je w komplecie z piastą, więc wymiana okazuje się stosunkowo kosztowna, nawet w przypadku użycia nieoryginalnych części zamiennych. Przy ostrożnym użytkowaniu dźwignie zawieszenia Lancera X wytrzymają co najmniej 150 tysięcy kilometrów. Kulkowe mogą pochwalić się podobnym zasobem. Właściciele Lancera X zauważyli, że na dystansie 150 km tylne resory lekko się uginają. Ale ponieważ skuteczność ich pracy nie pogarsza się, prawie nigdy się nie zmieniają z tego powodu. Elektryczne wspomaganie kierownicy w sedanie z 1,5-litrowym silnikiem stało się najsłabszym punktem w układzie kierowniczym Mitsubishi Lancer X. Regał często zaczynał pukać po przejechaniu od 20 do 30 tysięcy kilometrów, dlatego dilerzy japońskiej firmy musiałem go wymienić w ramach gwarancji. Właściciele samochodów używanych nie mogą liczyć na bezpłatną wymianę. Dlatego przed zakupem interesującego Cię egzemplarza zdecydowanie powinieneś poddać się diagnozie stojaka. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, Twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.